Wyżej!
Następny przystanek, Dworzec P K S, Zacisze. Przypominamy o obowiązku zakrywania ust i nosa podczas podróży komunikacją miejską. Dworzec P K S, Zacisze. Linia numer sześć kierunek, Jeziorki. Następny przystanek, Jana Pawła drugiego. Przypominamy o obowiązku zakrywania ust i nosa podczas podróży komunikacją miejską. Jana Pawła drugiego. Linia numer sześć kierunek, Jeziorki. Następny przystanek, Tama Kolejowa.
Przypominamy o obowiązku skasowania biletu.
Przypominamy o obowiązku zakrywania ust i nosa podczas podróży komunikacją miejską. Tama Kolejowa. Linia numer sześć kierunek, Jeziorki. Następny przystanek, Franowice. Przypominamy o obowiązku zakrywania ust i nosa podczas podróży komunikacją miejską.
Franowice. Linia numer sześć kierunek Jeziorki. Następny przystanek Obozowisko Harcerskie.
Widzisz starszą osobę? Jeśli możesz, ustąp jej miejsca.
Przypominamy o obowiązku zakrywania ust i nosa podczas podróży komunikacją miejską. Obozowisko Harcerskie. Linia numer sześć kierunek Jeziorki. Następny przystanek Jeziorki Sklep.
Przypominamy o obowiązku skasowania biletu.
Przypominamy o obowiązku zakrywania ust i nosa podczas podróży komunikacją miejską. Jeziorki Sklep. Linia numer sześć kierunek Jeziorki. Następny przystanek Jeziorki. Przypominamy o obowiązku zakrywania ust i nosa podczas podróży komunikacją miejską.
Kiedy zmora dusi mnie, zrywa sen nad ranem.
Jeziorki. Koniec trasy. Prosimy o opuszczenie pojazdu.
Mówię sobie, wal dzisiaj, syra dziś nie wstaje.
Dziękujemy za wspólną podróż z M Z K w Żernikach.
Mm, przecież ja dokładnie wiem, co mnie dzisiaj czeka, a jutro i pojutrze też życie mi ucieka. By mechanizm kręcił się, lat dwadzieścia trybie, ślicznie gramy rolę swe, aż ktoś kozła fiknie.